Biorąc pod uwagę emocje wyczuwalne na trybunach jeszcze przed spotkaniem, dziś szykuje nam się starcie piłkarskich gladiatorów. Bayern Monachium zmierzy się z R B Lipsk. Pierwszy gwizdek wkrótce. Halo, witamy Państwa i zapraszamy serdecznie na dzisiejszą transmisję meczu ze stadionu w Monachium. Ten mecz już za moment, na naszej antenie. Na mecz zapraszają Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dziś zapraszamy Państwa na spotkanie w Bundeslidze. Bayern Monachium gra z R B Lipsk.
Muszę powiedzieć, że ciekaw jestem przebiegu tego spotkania. Liczę na to, że obie ekipy postawią na otwartą, ofensywną piłkę i nie zabraknie bramek.
Niewiele klubów dostarczyło kibicom w ostatnich dekadach takich emocji jak Bayern. Nie musimy nawet wracać pamięcią do finału w Barcelonie z Manchesterem United.
Kibice bawarskiej drużyny równie źle wspominają finał UEFA Champions League na własnym boisku z Chelsea. Ale wspaniały, efektowny, niezmordowany Bayern Heynckesa się nie poddawał. Rok później sięgnął po upragnione trofeum.
A teraz realizator pokazuje nam jedenastkę Bayernu Monachium. A ustawienie to zapewne jeden cztery pięć jeden.
Tak sądzę, jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
Tak prezentuje się skład R B Lipsk. Zagrają chyba tradycyjnym ustawieniem jeden cztery cztery dwa z dwoma środkowymi i dwoma bocznymi pomocnikami.
Tak, a to oznacza dużą mobilność wszystkich formacji. Myślę, że szczególnie ważnym elementem ich gry będą akcje skrzydłami i wrzutki w pole karne. Taki pas transmisyjny, boczny obrońca, bok pomocy, wrzutka do napastnika. To wręcz fabryka niebezpiecznych akcji.
Ma teraz na skrzydle otwartą autostradę. Ładne dorzucenie piłki na dalszy słupek. No nie, nic nie zdziała takim strzałem. Piłka bez problemu ląduje w rękach bramkarza. Vermeeren. Lois Openda. Teraz gracz R B Lipsk traci piłkę. Hajdara. To natarcie piłkarzy R B Lipsk wygląda obiecująco. Ale atak spalił na panewce. Świetna gra w obronie. I strzela! Piłka wybita przez bramkarza. Bardzo dobra interwencja. Kane. Prosto do drużyny przeciwnej. Fatalne podanie. Baumgartner. Spalony. Źle się ustawił. Guerreiro. Zdecydował się na akcję indywidualną. Kibice wstrzymali oddech. Miał okazję. Tymczasem piłka opuszcza boisko. Wznowi bramkarz. Hajdara. Baumgartner. Vermeeren. Sędzia dostrzega to przewinienie, ale pozwala grać dalej. Zawodnicy R B Lipsk szukają swojej szansy pod bramką rywala. Piłka w pole karne, ma tam kto wykończyć. Oj, jak on to zmarnował, Jacku, niewiarygodne.
Nie mam pojęcia, Tomku. Powinien był teraz otworzyć wynik tego spotkania. Oby to się nie zemściło.
Musiala traci piłkę. Sędzia puszcza grę. Pytanie teraz, czy uda się to wykorzystać?
Kane teraz dośrodkowuje. Tak, świetnie teraz bramkarz. Posiadanie teraz po stronie Bayernu. I obrona teraz ograna. Zdecydowana teraz interwencja obrońcy, który oddala zagrożenie. Harry Kane. Musiala stracił piłkę. Vermeeren. Haidara. Sędzia puszcza grę mimo faulu. Sesko. Sesko. Teraz Baumgartner. Skuteczna interwencja. Piłka wybita. I próba strzału. A, teraz pokazał, co potrafi. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Harry Kane. Za chwilę grę z wolnego wznowią Bawarczycy. Czas na zmianę. Zaraz ktoś wejdzie na boisko. Dobrze wyglądał ten atak. To mogło się udać, ale piłka została przejęta. Wysoki pressing, byle nie stracić piłki.
Odebrał tę piłkę jak na treningu. Sané ma dużo miejsca na boku boiska. Harry Kane przy dalszym słupku. I oto pierwszy gol w dzisiejszym meczu. Przed Państwem Harry Kane.
Zobaczmy to raz jeszcze na powtórce. Tutaj kluczową rolę odegrał Leroy Sané i jego świetne dośrodkowanie. Potem dobre wyjście do piłki, uderzenie głową. Bramkarz mógł już tylko się zastanawiać, czy nie będzie miał głupiej miny na zdjęciach.
No to mamy jeden do zera. Sesko. Teraz Baumgartner. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki.
Die Nummer zweiundvierzig,
Vermeeren.
Neues Spiel, die Nummer fünfundzwanzig.
Teraz Baumgartner. Może teraz uderzyć. O rany boskie, co tu się dzieje? Kolejny gol, tylko w drugą stronę. Czy ktoś powstrzyma to całe szaleństwo?
Mamy powtórkę tej pięknej bramki. Obrona robiła co mogła, żeby zatrzymać ten atak, ale mimo to udało się zachować zimną krew i zdobyć bramkę.
Wyrównali więc stan spotkania jeden do jednego. Leroy Sané. Sané teraz z piłką. I teraz Bawarczycy stracili piłkę. Vermeeren. Piłka do Opendy. Müller. Doskonała piłka za obronę. Bramka! Gol i znowu wychodzą na prowadzenie.
Mamy powtórkę. Widzimy, jak dobre było to podanie, wymierzone niemal wprost na nogę. A potem już Harry Kane zrobił to, co już od lat przecież umie robić najlepiej. Ze spokojem huknął na bramkę, praktycznie nie dając bramkarzowi żadnych szans na skuteczną interwencję.
Aktualny wynik to dwa do jednego. Christoph Baumgartner.
Hajdara. Dobre ustawienie, jakże potrzebna interwencja.
Sind Geschirrfehler in Ihrem Auto ist das Fenster offen.
To może być groźne. Będzie kontra.
Platz
Obrońcy nie bardzo kwapią się z powrotem. Vermeeren. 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 Obie drużyny mają przed sobą ostatnie dziesięć minut. Piłka poza boiskiem. Rozpoczną od bramki. Zmiana gotowa. Zaraz na murawie zamelduje się zawodnik z ławki.
Neu dabei die Nummer vierundfünfzig. Spielerwechsel bei Bayern München. Nicht mehr im Spiel die Nummer zweiundzwanzig, Raphael Guerreiro. Neu der Partie die Nummer siebenundzwanzig.
Christoph Baumgartner. Piłkarze R B Lipsk mają teraz sporo miejsca. Leroy Sané. Out dla drużyny przeciwnej po tej dobrej interwencji.
Vom Feld gegangen, die Nummer dreiundzwanzig.
Uwaga, prostopadłe zagranie teraz.
Neu im Spiel, die Nummer sechzehn.
Tak to powinno się robić w obronie. Jest potwierdzenie, tylko dwie minuty doliczone do regulaminowego czasu gry. Było tam przewinienie, ale jednak sędzia pozwala dalej grać. Piłka szybuje w pole karne. No i mamy ostatni gwizdek sędziego. Bayern Monachium z trzema punktami.
Przyzwoity mecz, po którym nagrodą za tę jedną bramkę strzeloną więcej będą trzy punkty w tabeli ligowej.
Świetny był dzisiaj, zwłaszcza Harry Kane. Naprawdę podobał mi się jego występ w tym meczu.
Dwie bramki i to w wygranym meczu. No, ma powody do zadowolenia, ale też te gole nie wzięły się z niczego. Był aktywny, polował na okazję, cały czas skupiał na sobie uwagę obrońców, a mimo to nie powstrzymali.